Dużym zainteresowaniem cieszył się mecz na szczycie w pierwszej lidze tenisa stołowego, w którym drugi w tabeli U K S Piast Poprawa Ostrzeszów podejmował przed własną publicznością niepokonaną dotąd drużynę z Kielc. W sobotę czwartego lutego liderzy doznali jednak w pierwszej w tym sezonie porażki i musieli uznać wyższość gospodarzy, którzy wpisali na swoje konto okazałe zwycięstwo osiem do dwóch. Ping-pongiści rozgrywali to spotkanie przy pełnych trybunach, a kibice od początku wierzyli w szczęśliwe zakończenie. Nie ma się co dziwić, bowiem wiceliderzy już przed meczami deblowymi prowadzili trzy do jednego.
Tutaj duże słowa e, pochwały dla chłopaków, e, bo na pewno nie jest to, nie jest to łatwe, łatwe, łatwy mecz, łatwy, łatwe punkty, dlatego bardzo je doceniamy. Nie zakładaliśmy pewnie tutaj przed rozpoczęciem tej drugiej rundy, że, że zdobędziemy komplet punktów u siebie w, w Ostrzeszowie z drużyną lidera Polonii Kielce, także na pewno nas to bardzo cieszy i to jest dobry prognostyk, bo za tydzień jedziemy do Bielska Białej i to na pewno będzie kolejne ważne spotkanie.
Goście przyjechali do Ostrzeszowa bez dwóch czołowych zawodników, Antoniego Witkowskiego i Dariusa Najta.
Niestety nie mamy wpływu na przebieg całego sezonu. Niestety naszych dwóch czołowych zawodników się rozchorowało dwa dni przed, przed rozpoczęciem tego meczu. Próbowaliśmy jeszcze przełożyć, ale wiadomo, no, jest cały sezon, mamy pełną ławkę. Nie mieliśmy tak naprawdę wpływu na sytuację, jaką wystąpimy w dzisiejszym składzie. No ale staraliśmy się podjąć rękawice jak równy z równym i gratulujemy drużynie przeci- przeciwnej zwycięstwa.
U K S Piast dzięki tej wygranej zbliżył się w ligowej tabeli do drużyny z Kielc i traci do niej tylko dwa punkty. W barażach o awans do Lotto Superligi zagrają dwa najlepsze zespoły z grupy północnej i południowej. Już w najbliższą sobotę ostrzeszowianie pojadą do województwa śląskiego, gdzie ich przeciwnikiem będzie B I S T S Bielsko-Biała.
Bielsko-Biała, bardzo trudny zespół. W tamtej rundzie zagraliśmy u siebie, przegrywaliśmy aż jeden do pięciu i takim e, rzutem na taśmę udało nam się zremisować wtedy pięć do pięciu. Wiemy, że teraz zagramy na, na parkiecie przeciwników, więc to będzie na pewno trudniejsze spotkanie. I jedno z kluczowych kwestii miejsca naszego w, w ligowej tabeli, ponieważ Bielsko-Biała przed tą kolejką traciło do nas jeden punkt.
Mecz rozpocznie się o godzinie szesnastej. Działacze U K S-u Piast na swojej internetowej stronie zapowiedzieli już, że planują przeprowadzenie transmisji live z tego wydarzenia.